Przy takiej pogodzie, jaka będzie dzisiaj, nic innego, tylko alpakoterapia. Nie dość, że piękne słońce, to jeszcze taki spokój. To są marcheweczki. Marcheweczki to słodycze. Hugo jest gwiazdą dzisiaj od samego rana i najbardziej lubi właśnie wcinać marchewki. Już wiemy, że alpaki są bardzo spokojne, bardzo przyjacielskie, działają terapeutycznie, ale czy wiedzieli Państwo, że alpaki posługują się no, takim darem wydawania dźwięków, dzięki którym się porozumiewają i tak naprawdę wtedy, kiedy one wydają z siebie dźwięki. No ja wiem, że ty chcesz tylko marchewki, jeszcze pół opakowania zostało, więc będziesz Hugo je miał. No, inne alpaki jedzą to, co mają, a tutaj mamy łakomczucha. A co w pogodzie, Hugo? Sprawdzimy zaraz. <laughs> Wyjedliśmy wszystkie marchewki, ale jeszcze Hugo się upomina, żeby je dostać, więc w kolejnym spotkaniu obiecuję, że na pewno jeszcze cię nakarmię, Hugo. A co w pogodzie? Słoneczko gdzieś tam chowa się za chmurami i tak naprawdę dzisiaj w całym kraju dosyć pogodna aura, ale miejscami mogą pojawiać się chmury. Na szczęście nigdzie. Halo, piękna alpaka, Agnieszko, podoba ci się, to jest Gucio, poznajcie Gucia. Gucio jest bardzo grzeczny. To co, ruszamy sobie na spacerek, bo właśnie taki spacer z alpakami ma właściwości, drodzy Państwo, terapeutyczne. Gucio, poczekaj. A może marchewkę chcesz, Gucio? Mam tutaj jeszcze zapas marchewek, którymi Gucia karmię. Oczywiście nie dajemy mu jeść wszystkiego naraz, bo alpaki pogody? To zaraz wracamy. Jeżeli będziemy chcieli dzisiaj wybrać się na spacer na przykład z alpakami, no to musimy ubrać się troszeczkę cieplej. Na termometrach zobaczymy od 7, 8 do maksymalnie 10, 11 stopni. Słońce będzie się pojawiać, ale poczekaj, Gucio, ale będzie zza chmur gdzieś nam tutaj wychodziło, bo te chmury faktycznie na niebie dominują, ale nigdzie nie będzie. Tutaj zwierzęta na pewno będą poprawiać nam humor, ale dobra wiadomość dla tych, którzy zastanawiają się, jak będzie w kolejnych dniach, też będzie całkiem słonecznie.